No więc tak, tak gramy.
Sema, tu dzisiaj gram Minecrafta.
Dobra. Podpierdzielam ci wszystko. Oj, sorry. Dobra, to gdzie idziemy? Ja pochodnie wezmę.
A przecież nie wziąłeś jeszcze swojej siekierki i ten.
Ja wziąłem.
No to czemu są trzy?
No bo wziąłem jeszcze kuby.
Bo Kuba nie gra. On to nie lubi. Dobra, to ja wezmę. Jak coś się zniszczy, to weźmiemy. No. Idziemy.
Ej, a robimy walkę na przykład? Kurwa! Pierdalam. Pierdalam. Nie podnoszę coś. Kurwa, wziąłem ten.
Już.
Odejdź. Kurwa. Ej, no ale oddawaj rzeczy.
Dobra, nie zabieram.
Nie w ogóle. Oddawaj rzeczy.
No nie mam! Tu leżą.
Nie, kurwa się kurwa. Jeszcze nie, bo muszę to kurwa poukładać.
Weź! Się nie bijemy.
No. Kurwa, czekaj. Masz. Masz. Prezent.
Kurwa, da dziś. Kurwa dupa.
Dobra, dam ci to bliżej. Kurwa, nie to. Na chuj ci grzyby, ale wali.
Po co mi? No kurwa, misia da dziś. Misiu. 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 Nie zeszczaj się.
No spierdalaj.
Dobra, gdzie idziemy?
Nie wiem. Nie żryj. Debilu, na lekcji się nie je.
Dobra, idziemy. Ła!
Na lekcji się nie je.
Nie jem przecież. Ła, to dziś się cofa. Nie widzę.
No.
Oj, spierdol.
Dobra, kurwa, poczekaj. Poczekaj, kurwa.
Nie ma go. Gdzie on jest?
Nie wiem.
O nie! Gruba dupa się schowała.
No.
Pomocy!
Gdzieś tu.
Tadzi! Obco prąd.
Ja idę do kibla, tu będziemy grać.
Dobra.
To będziemy grać, tak.
To idziesz do kibla? W kiblu będziesz grać?
No. No.
Dobra.
To jak wyjdę z kibla, to idziemy na dwór.
Dobra. To bądź tam najdłużej. Dobra, to idź.
Nie, on tak nie lubi. On nie lubi być masowany po dupie.
Dobra, to idź do kibla.
Pilnuj ich, ale ich nie bij, okej? O! Weź, dobra, nie.
Ale ja mu nic nie robię.
Macie ośmiorniczkę. Możecie ją zesrać. Patrzcie, macie wysalnickę. Możecie się do niej przytulać. Pa, tatuś już się z niej zakochał. Pa, wącha ją. No, chowa się. Pyszczek se chowa.
No. Wącha cycę.
A ty cio, ty cio.
Wiesz, co wącha?
Dupę.
Cycę.
Dupę.
Cycę.
Dupę.
Cycę wącha.
Cipę.
No może. Żółw.
Czy nie pachnie rybą?
Dobra, może już skończmy grać. Mi się już nudzi.
No to idziemy na dwór?
No to zaraz pójdziemy. Dobra, to... Kurwa, nie... O, nagrywał się. To nar...
Nara!